Na początku było słowo. Potem powstały następne. Układały się szykownie w zdania, brzmiąc muzyką, która koi duszę. Czarowały, przytulając czule, słowa piękne i wzniosłe, w nich melodia tkliwa. Potem słowa jedno za drugim spiesznie opisywały wszystko. Faktom nadawały znaczenia, coś bardzo popierały, zaprzeczały czemuś. Im więcej było w nas słów, tym mniej muzyki uczuć. Słowa zaczęły podglądać inne, zauważać różnice i podziały. Przestały się sobie podobać. Walczyć zaczęły między sobą, prowadzić spory o rację. Na początku każdej kłótni były słowa i ciągi słów, jedne przeciwko drugim. Na początku miłości umarły w nas słowa.